Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale Anatomia Jogi i w dzisiejszej serii Czas na myśl chcę Ci opowiedzieć o połączeniu duszy z ciałem. I zanim to, pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi praktykami jogi, medytacjami i między innymi takimi filmami jak ten, w którym mogę przybliżyć Ci zagadnienia dotyczące ciała, umysłu i duszy, czyli dokładnie tak, jak patrzy praktyka jogi na człowieka. Nasze ciało i nasza dusza nieustannie się ze sobą komunikują. Problem polega na tym, że nie zawsze jesteśmy w stanie zrozumieć ten język. To jest trochę tak, jakbyś pojechała do obcego kraju albo pojechał do obcego kraju i ktoś do ciebie coś mówi, ale ty nie do końca rozumiesz, no bo nie znasz tego języka. Ale czy to oznacza, że ta osoba nie próbuje ci czegoś powiedzieć? No oczywiście, że próbuje. I czasem jest tak, że jesteśmy w stanie wiele sczytać z, chociażby z samego języka ciała. No właśnie, o ciele mowa. Ale są rzeczy, których my nie potrafimy zrozumieć i w momencie, kiedy nie potrafimy czegoś zrozumieć, nie dochodzi do nas pewnego rodzaju informacja, to mamy tendencję do tego, żeby ją odrzucać. No bo jeżeli komunikat nie jest zrozumiały, to tę informację odrzucamy. I tak niestety dzieje się bardzo często i u wielu osób. Zresztą zaraz jak Ci dam konkretne przykłady, to zobaczysz to albo u siebie, albo u swoich znajomych. Jeżeli chodzi o komunikację właśnie naszej duszy z ciałem i komunikacji duszy, tego co w nas jest, tam głęboko w nas, właśnie poprzez ciało. Dam Ci teraz prosty przykład. Jeżeli masz problemy ze snem, masz duży problem, żeby zasnąć, wybudzasz się w nocy, albo czasem czujesz ścisk w żołądku, albo ból brzucha, kiedy idziesz przed, albo idziesz gdzieś na jakieś ważne, ważne spotkanie, albo jesteś przed jakąś ważną rozmową kwalifikacyjną, my to odbieramy za normę, no bo wszyscy tak mają. To, że czasem zaciśnie ci gardło i nie jesteś w stanie nic powiedzieć, albo chodzisz z taką gulą w gardle od wielu, wielu lat, to też jest informacja. I to nie oznacza, że wszyscy mają tak samo, że inni też tak mają. To jest właśnie ten subtelny język, o którym mówię, jak komunikuje się dusza z naszym ciałem. I jeżeli my traktujemy te subtelne mm, sygnały z naszego ciała, właśnie jak taką osobę, która mówi do nas w obcym języku i trochę machniemy ręką i staramy się coś tam zobaczyć, ale w sumie z tej komunikacji niewiele wychodzi, to podobnie dzieje się właśnie na poziomie naszego ciała. Jeżeli nasze ciało stara się z nami komunikować, a my nie jesteśmy w stanie odebrać tego sygnału i tam spojrzymy, że coś tam do nas mówi, ale trochę machniemy na to ręką, No to o ile mamy tutaj sytuację, że ta osoba, która nas gdzieś tam przypadkowo zagaduje na ulicy, ona po prostu nie dostanie od nas odpowiedzi i sobie pójdzie. Tak w przypadku naszego ciała, nasze ciało sobie nigdzie nie pójdzie. My z poziomu duszy istniejemy w tym konkretnym ciele. Innego nie dostaliśmy i w tym wcieleniu innego nie dostaniemy. Więc cała sztuka polega na tym, żeby zacząć odczytywać sygnały, które płyną z naszego ciała i zacząć je rozumieć. Więc co jest pierwszym krokiem do tego, żeby usłyszeć sygnały płynące z naszego ciała? Przede wszystkim uważność. Uważność na to, co pojawia się w moim ciele, bez wkładania łatki inni też tak mają, na dlaczego ja tak mam. Zadaj sobie pytanie, dlaczego za każdym razem, kiedy idziesz spotkać się z daną osobą, czujesz mdłości albo nie czujesz się dobrze. Dlaczego zawsze w danym miejscu boli cię głowa? Dlaczego chorujesz w momencie, kiedy masz jechać do swojej rodziny? Dlaczego przy danej osobie czujesz, że się kurczysz? Zobaczcie, mogłabym mnożyć te przykłady i jest ich naprawdę wiele i teraz chcę Ciebie zaprosić do takiej przestrzeni w Tobie, w której zadasz sobie pytanie, jakie objawy z ciała zazwyczaj towarzyszyły Ci jakiejś sytuacji, ale je ignorowałaś, ignorowałeś, albo właśnie wrzucałeś do takiej mm, szufladki, która nazywa się inni też tak mają. Zerknij sobie w to, bo w ten sposób Twoja dusza komunikuje się z Twoim ciałem. I doskonale pewnie wiesz, jeżeli jesteś tutaj ze mną dłużej na kanale, że ja mam wykształcenie medyczne. I kiedy ja jeszcze studiowałam fizjoterapię na Uniwersytecie Medycznym we Wrocławiu, bardzo mało mówiło się o aspektach psychosomatycznych. Oczywiście można było nawiązać do Lowena, który to badał, który o tym pisał, opisywał właśnie zależności e, psyche i soma, czyli właśnie psyche, czyli nasza dusza i soma, nasze ciało, ale w takich środowisku medycznym mało się o tym mówiło. Teraz, całe szczęście, mówi się o tym coraz więcej i coraz bardziej jesteśmy na to uważni. Um, I w tej chwili już psychosomatyka nie jest w dziedzinie ezoteryki, tylko to jest po prostu coraz częściej i dogłębniej badana wiedza o tym, jak emocje wpływają na nasze ciało, jak kształtują to także, jak nasze ciało wygląda. Bo pamiętaj, że emocje będą zarówno wpływały na to, jak wygląda Twoje ciało, ponieważ pod wpływem danej emocji ciało może się transformować. Dam Ci prosty przykład. Jeżeli jesteś ciągle w trybie walki, i Twoją um, formą obrony jest stworzenie silnego pancerza wokół Twojej klatki piersiowej, to nic też dziwnego, że klatka piersiowa staje się nabudowana, taka sztywna, bolesna. Czasem w ob- jako reakcja obronna na duże zranienie potrafimy wycofać serce, klatka piersiowa się zapada. To też jest forma, przykład tego, jak um, forma, czyli nasze ciało podąża za tym, co się wydarzyło na poziomie naszego umysłu. Więc rozpoznawanie tego, jak emocje kształtują nasze ciało, ale także jak emocje wpływają na choroby i zaburzenia w naszym ciele, to jest kolejny bardzo duży temat, o którym może parę, parę słów wspomnę. Bo o ile te pierwsze objawy dotyczące, mm, płynące z naszego ciała, dotyczące małych, takich subtelnych zmian, typu nie czuję się dobrze w tej grupie, albo nie mogę wypowiedzieć danych słów. I, i wiesz, to się dzieje tak, że Twoje ciało delikatnie Ci to sygnalizuje, ale jeżeli to ignorujesz i to dzieje się przez wiele lat, ale czasem wystarczy jeden, ale bardzo mocny bodziec, może to doprowadzić do choroby, ponieważ nasz umysł jest niesamowicie potężny, nasza podświadomość jest niesamowicie potężna i dosłownie nasze ciało potrafi nam zafundować chorobę jako formę obrony przed czymś, czego nie chcemy. Dam Ci prosty przykład. Masz bardzo ważne wydarzenie w rodzinie. Niech to będzie jakaś komunia, ślub, cokolwiek. I bardzo nie chcesz na nim być. Więc Twoja podświadomość potrafi Ci zafundować chorobę i to taką, która Cię ścina z nóg, wysoka gorączka i tak dalej. Po to tylko, żeby nie pojawić się na tym wydarzeniu i mieć dobrą wymówkę. Nie mogłam być, ponieważ się rozchorowałam. I teraz daję Ci ten przykład po to, żebyś mogła z nim sobie zostać trochę dłużej i rozpoznać, czy nie miałaś kiedyś albo nie miałeś kiedyś w swoim życiu takiej sytuacji, gdzie ta choroba przyszła w takim najbardziej adekwatnym momencie Twojego życia, kiedy czegoś bardzo nie chciałaś, nie chciałaś. Pewne rzeczy rozpoznamy od razu, będą one dla naszego umysłu świadomego bardzo jasne i bardzo wprost, zwłaszcza teraz, kiedy nawiązujesz do pamięci, do swojej pamięci tego, co się wydarzyło u Ciebie, ale są też rzeczy, które nie są wprost, które nie są tak jasne, nie są tak mm, oczywiste. I tutaj zazwyczaj pojawiają się nasze poziomy podświadome, bo nasz umysł podświadomy zajmuje ponad dziewięćdziesiąt procent naszego mózgu, więc naszego umysłu właściwie. <laughs> Mózg to narząd. Więc Nasz umysł podświadomy praktycznie nami zarządza. I rzeczywiście nie wszystko będzie widać na pierwszy rzut oka, więc jeżeli teraz czujesz, że jakoś to, co mówię, cię triggeruje i pojawia się w tobie takie mm, nie do końca to czuję, to z umysłu świadomego tak może być, ale pytanie, co się dzieje w umyśle podświadomym. Ale chciałabym teraz z tego tematu um, delikatnie skręcić taki obszar, w którym chcę uwrażliwić Cię na to, jak zacząć pracować z zaburzeniami, które powstają na tle psychosomatycznym, z tymi bólami, które się pojawiają, jak a, przede wszystkim zauważać, że dusza komunikuje się z ciałem, jak to robić. Pierwszą rzeczą jest uważność. Twoja uważność na to, co dzieje się w Twoim ciele. Niestety mamy tendencję, albo właściwie mieliśmy tendencję, bo całe szczęście widać to coraz bardziej w społeczeństwie, że przebudzamy się w, obsz- w obszarze właśnie tego zrozumienia, że nasze ciało to nie jest coś, co ma nam tylko służyć, tylko to ciało i my w tym ciele, duch w nim mieszka i jesteśmy w stanie się z nim komunikować. Właśnie pierwszą rzeczą jest to, żeby zwrócić uwagę uważnie na swoje ciało i być w tym swoim ciele, czuć je, zauważyć sygnały, które płyną z tego ciała. Nawet na początku nie szczególnie to analizować, ale zauważać. Przykład, wchodzisz do jakiegoś pomieszczenia, wiesz, że są tam trzy osoby, jednej z nich nie lubisz z jakiegoś powodu. I zobacz, jak reaguje twoje ciało. Jeżeli się napina, jeżeli się kurczy, masz potwierdzenie tego, że twoje ciało daje ci znać od razu, nie przepadam za kontaktami z tą osobą. Albo nawet lepszy przykład. Masz przyjaciółkę, z którą utrzymujesz kontakt, ale zawsze po spotkaniu z nią czujesz, jakbyś miała taką, taki zacisk w okolicy głowy, skroni, czujesz napięcie. Twoje ciało też daje ci znać, że kontakt z tą osobą na jakimś poziomie może być dla ciebie obciążający. Więc ta uważność jest kluczem do tego. No dobrze, więc jak budować tę uważność? No i oczywiście tutaj wchodzi cała na biało joga, bo to joga, słowo joga oznacza łączyć, joga pozwala nam powrócić do połączenia naszego ciała, naszego umysłu, naszego oddechu, całej naszej tak naprawdę energetyki, tego, nasza, tego naszego ciała eterycznego, ale także naszej duszy. Wszystko zaczyna ze sobą rozmawiać. Pojawia się komunikacja i oddech szepcze do umysłu, umysł szepcze, szepcze do ciała, ciało szepcze do ducha i to wszystko tak przepięknie się przeplata.
Nawiązuje się komunikacja, ale nie komunikacja taka, o której powiedziałam wcześniej, że spotykasz jakąś osobę na ulicy, która mówi w obcym języku i próbujecie się dogadać. Nie. Właśnie uważność zaczyna pozwalać Ci komunikować się ze swoim ciałem, z oddechem, z umysłem, ze swoją duszą, ze swoją energetyką w języku, które wszystkie one znają i wszystkie się między sobą komunikują. Również powrót do ciała w kontekście czucia ciała. Myślę, że o tym wiesz, ale też wspomnę o tym, że jeżeli pewnych emocji nie chcemy przeżywać w naszym ciele, bo one są za trudne, a czasem tak bywa, to odcinamy się od ciała. Stąd też, kiedy zaczynasz praktykować jogę i coraz bardziej świadomie mm, jesteś w kontakcie ze swoim ciałem, może dochodzić do takich sytuacji, że w danej asanie nagle przypomni Ci się coś, przyjdzie do Ciebie jakaś emocja, to jest całkowicie normalne. Torujesz to połączenie pomiędzy swoimi emocjami i ciałem i dochodzi do wyzwolenia tego ładunku emocjonalnego, który był zablokowany w tym miejscu, w Twoim ciele. Więc niezależnie od tego, czy będziesz praktykować uważność poprzez pierwsze techniki pratyahary, czyli właśnie uważności naszej w ośmiostopniowej ścieżce jogi, czy jakiejkolwiek formie mindfulnessu, to już jest pierwszy krok do tego, żeby Twoja dusza mogła zacząć komunikować się z Twoim ciałem. Praktyka jogi, asany to kolejny krok. A tym trzecim, który był dla mnie też bardzo, bardzo istotny, to jest rozpoznawanie umysłu podświadomego. Więc zobacz, jak dużo masz narzędzi. Więcej o psychosomatyce, o tym, czym ona jest, jak ciało komunikuje się, w jaki sposób, um, oraz o tym, jak dochodzi do takich zaburzeń na polu psychosomatycznym, będę mówiła już niedługo, bo trzynastego maja o godzinie dziewiętnastej na bezpłatnym webinarze, na który możesz się zapisać, do którego możesz dołączyć już teraz. W opisie tego filmu znajdziesz link i możesz sobie przez ten link wejść i zapisać się na ten webinar. Zapraszam Cię do tego, żeby być na żywo właśnie we wtorek trzynastego maja o dziewiętnastej, dlatego że będziemy mogli porozmawiać. Będzie możliwość zadawania mi pytań, więc mam nadzieję, że dołączysz. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące psychosomatyki, ten temat w jakiś sposób Cię poruszył i rozmowa dusza i ciało też są Ci bliskie, to możesz zadawać mi pytania w komentarzach. Z komentarzy biorę bardzo dużą ilość inspiracji do tego, żeby tworzyć nowe filmy, ale też rozwijam te tematy, między innymi na Instagramie, także możesz mnie tam również zaobserwować, dołączyć do mojego Instagrama. Dziękuję Ci bardzo za wspólny czas w naszej serii Czas na myśl. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, upewnij się, czy masz już tą subskrypcję włączoną. Dla mnie to jest forma takiej wymiany energetycznej, podziękowania za te materiały, które tworzę. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli tą subskrypcję włączysz. Każdy komentarz również pozwala mi docierać szerzej z moimi filmami do innych odbiorców. Możesz też sobie kliknąć dzwoneczek, aby dostać powiadomienie o każdym moim filmie. Dziękuję Ci bardzo za nasze spotkanie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa.